Taśm szpulowych, które sądziliśmy, że znajdują się w Jarocińskim Ośrodku Kultury, które dokumentują m.in. wielkopolskie rytmy młodych. Po czym zamiast taśm z lat 70. znaleźliśmy kilka kartonów, czy kilkanaście kartonów materiałów archiwalnych dokumentujących festiwal jarociński z lat 80. Między innymi to, co najcenniejsze, to teczki z tekstami zespołów, które w roku 84 występowały w Jarocinie, takich zespołów jak Siekiera, Tilaf, Madame, Made in Poland, Varieté, Izrael, Immanuel, zespoły, które musiały dostarczyć swoje teksty, natomiast organizatorzy festiwalu musieli to przekazać do Okręgowego Urzędu Kontroli Publikacji i Widowisk w Poznaniu, oddział w Kaliszu, czyli tak naprawdę do Urzędu Cenzury. No i 30 lipca 1984 roku pan cenzor dokonywał jakby akceptacji, bowiem na tych dokumentach znajduje się pieczątka, do której jest adnotacja, że Okręgowy Urząd Kontroli Publikacji i Widowisk w Poznaniu, oddział w Kaliszu udziela zgody na wykonanie i rozpowszechnianie tego, czyli 30 lipca 1984 roku. Część tekstów, zdecydowana większość tekstów przeszła przez cenzurę bez jakiejkolwiek ingerencji cenzora, natomiast w kilku przypadkach mamy do czynienia z pokreśleniem tekstów, m.in. zespołu Tilaf, utworu Wychowanie, m.in. zespołu Siekiera z tekstami nie Tomka Budzyńskiego, tylko Adamskiego, gdzie wykreślono pojedyncze słowa. Znaleźliśmy kartonik z karnetami, myślę, że rarytas dla kolekcjonerów Jarocina, karnetami z roku 1983, niezużytymi całkowicie karnetami. Myślę, że olbrzymią wartość ma to, co znajduje się w tych teczkach, które szły do cenzora, a co wcale nie jest związane z tymi zespołami, które wymieniałem, czyli legendami Jarocińskiego Festiwalu, czy legendami polskiej muzyki rockowej, tylko twórczość poetycka, tekstowa zespołów, które nie zaistniały szerzej na polskiej scenie rockowej, a często jak się czyta te teksty, no to one mają, wydaje się, że mają niesamowitą wartość. Jest to masa materiału do zbadania przez historyków sztuki. Myślę, że tych, którzy się festiwalem jarocińskim interesują.
I co dalej z tym, tutaj z tym całym materiałem?
Materiał najpierw musi być skatalogowany, opisany, a następnie poddany szczegółowym jakby już badaniom.
Chcielibyśmy, aby w którymś momencie na przykład nastąpiła publikacja tomu wierszy, czy też tekstów piosenek zespołów, które w roku 1984 przysłały swoje piosenki. Natomiast jest to praca na kilka lat, bo tak naprawdę trzeba będzie dotrzeć do tych zespołów z większych i mniejszych miast i miasteczek, uzyskać zgody na wykorzystanie ich twórczości.